Pięć lat wcześniej. Okolicznościowe spotkanie z kolegą z pracy. Poza własnym układem odniesienia człowiek głupieje, twierdził Siergiej swoim filozoficznym dialektem. Tak było na Syberii i jest wszędzie na całym świecie. Siergiej, trzydziestodwuletni młody człowiek z wykrzywionymi lekko od nadmiaru alkoholu ustami, uważał się za krymskiego Tatara. Naród ten rozpędzili bolszewicy po całym swoim olbrzymim terytorialnie imperium. Jego przodkowie trafili na Syberię. To tam, gdzie tubylcy zmieniają skarpetki, z prawej nogi na lewą i odwrotnie, mawiał. Był szczupłym, niskim białasem, tylko lekko skośne oczy zdradzały mieszańca. Trzeba przyznać, że mój znajomy umiał opowiadać pikantne historyjki, krasząc obficie zdania tłustymi przekleństwami z całego, dawnego Z S R R. Najlepiej wychodziło mu narzekanie na komunistyczny reżim, który wypędził Tatarów krymskich z ich odwiecznych ziem. Gdyby nie on, nigdy bym nie słyszał o jakichś tam krymskich Tatarach, bo i skąd? Tymczasem siedziałem na ławeczce w Washington Square Park na Manhattanie i wdychałem nowojorskie brudy przefiltrowane niechlujnie przez otaczające je wody Atlantyku. Malutki skrawek ziemi zwany parkiem był ozdobiony kilkoma drzewami, a pośrodku królowała trzystopniowa fontanna, odgłosem spadającej wody kojarząca się z leniwym, małym wodospadem. Aby ten skrawek nosił nazwę parku, wstawiono kilkanaście ławek, na których gnieździli się liczni konsumenci okolicznych slumsów, mieszając się z krawaciarzami z biznesowych biur oszustów zajadających swoje kanapki kupione w niechlujnych barach i zalecając się do koleżanek z pracy. Przynajmniej, tak to wyglądało z boku.